Śmierć nigdy nie jest śmieszna, ale bywa tragikomiczna. Jak donoszą gazety, w Iraku zapanowała radość wśród zwykłych ludzi, bo instruktor i 21 uczniów elitarnej szkoły islamskich samobójców, znajdującej się właśnie w Iraku, zginęło, kiedy nauczyciel podczas lekcji pomylił się i zamiast atrapy użył kamizelki wypełnionej prawdziwym materiałem wybuchowym. Uważajcie uczniowie, bo nie będę powtarzał, pociągamy za ten sznur i pff, pierdut. No bombowa lekcja, nie ma co. Doszło do niej w islamskim godzinnym technikum mechanizacji samobójstw i okaleczeń numer 13 podczas zajęć praktyczno-technicznych. Ofiary były uczniami klasy pierwszej BUM, najbardziej od połowej klasy w szkole. No, <laughs> nie miał zdolności pedagogicznych ten gościu, no może rutyna go zgubiła. Ale patrzcie, takie szkoły istnieją. Idą do nich młodzi ludzie, którzy zamierzają związać swoją przyszłość z perspektywicznym zawodem samobójcy i z tego się utrzymywać aż do emerytury i opowiadać później wnukom, jak to dziadziuś był samobójcą. W szkole można zdobyć specjalność człowieka pułapki i później podjąć pracę samobójcy na zlecenie, a najzdolniejsi zostają wielokrotnymi samobójcami. Oj, słuchajcie, biedni ci młodzi ludzie, którzy zginęli, mieli przed sobą przyszłość, mogliby rozwalić pół świata i taką szansę stracili przez nieuważnego pedagoga. No, może nie mieli dobrego, darmowego podręcznika. No i tak chciałem ten felieton zakończyć takim zdaniem, że nie wiem jak wam, ale mi nie żal ludzi, którzy nie zawahaliby się przed zgotowaniem nam bezsensownej śmierci, ale chyba pozostaniemy przy tych podręcznikach, co? No ja też tak uważam.